Dzień dobry Państwu, Małgorzata Małkowska, zapraszam na środek tygodnia. Dziś moim i Państwa gościem jest ksiądz doktor Stanisław Kusik, proboszcz parafii pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy, dziekan dekanatu Zachód Bolesławiec. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Jak bardzo święta w Kościele katolickim, chodzi mi oczywiście o Boże Narodzenie, psuje komercjalizacja, konsumpcja, to co się wszystko dzieje wokół nas?
No ja myślę, że tak, że sformułowanie, że w Kościele katolickim to może niekoniecznie tak, bo bardziej to wśród wiernych, bo w Kościele jesteśmy na tej takiej starej zasadzie, że to, co było i ta tradycja jest przechowywana.
Wśród wiernych, wśród wiernych. Mhm.
Natomiast faktycznie, że to, co się dzieje jakby wokół albo przed, to tam niekoniecznie ma cokolwiek wspólnego ze świętami. Wtedy, kiedy zdejmują lampki znicze, a już zakładane są nowa, jest nowa deko, dekoracja i to dekoracja świąteczna.
To tak z roku na rok nabiera na sile, prawda?
Właśnie coraz bardziej, oczywiście to jest takie bardzo nachalne, a nawet y, zaczynają chyba ludzie rozsądnie myśleć, że coś się w tym wszystkim pogubiło, że to nie jest tak, że nie ma, trudno mówić o trzeciego listopada, że jest atmosfera przedświąteczna, że to nas wszystko jakoś tam już nastraja świątecznie, bo tak nie jest.
Coraz szybciej.
I te wszystkie reklamy, które już zaczynają działać, one może już nie, nie, nie dają takiego, czy nie, nie, nie robią takiego wrażenia, jak może na samym początku. Ludzie się już osłuchali.
A uważa ksiądz, że właśnie ludzie nie dają się na to złapać, że nie, nie wpadają w ten wir od razu od trzeciego listopada?
Chyba nie.
I taka jest nerwowa atmosfera. Zamiast świąteczna, przedświąteczna, to wszyscy sobie wszystko wyrywają, biegają, śpieszą się gdzieś, nie wiem.
Właśnie, właśnie, bo nie, może jeszcze aż tak bardzo nie. Tak bardzo nie, bo to się zauważa, że przechodzą, owszem, patrzą, ale idą dalej. I nikt nie robi jeszcze zakupów, nawet jeżeli miałby tam kupować bombki, bo no, nawet do kupowania bombek świątecznych, choinkowych trzeba mieć też nastrój, bo to nie wchodzę do, a kupię sobie. Jest jakiś nastrój, człowiek wychodzi, nawet myślę tak, że z domu z taką y, intencją, że coś kupię na święta i wtedy y, może też i w nim się to przejawia, ma jakiś pomysł. A jeżeli to jest tak, albo by było przez cały rok, czy nawet te przed dwa miesiące, które się dzieją przed świętami, to wrażenia takiego nie robi. I to się było kiedyś, może wtedy, kiedyśmy wchodzili, te, te nowości przychodziły z zachodu, to byliśmy w tym zauroczeni i wszyscy słuchali już tam Wchodząc do jakiegoś wielkiego marketu, kolendy, może nie nasze, tylko jeszcze te piosenki takie świąteczne, angielskie, amerykańskie właśnie. No teraz na szczęście jest to już, powiedzmy, w jakimś stopniu wytonowane, bo czegoś takiego w listopadzie jeszcze nie było. Teraz to być może, że one już są puszczane, ale myślę, że tak ludzie też i na to patrzą, nasi też wierni jako katolicy, że są już trochę zmęczeni takim, bo to nie, nie nakręca ich świątecznie, wręcz może przeciwnie, że męczy, to męczy.
I męczy.
Dlatego też musi, na wszystko musi być czas, bo to tutaj można by wrócić do czegoś takiego, co w Starym Testamencie napisał mędrzec pański, że jest czas rodzenia, czas umierania, jest czas zabawy i czas rozterki, ale też i czas oczekiwania.
Dużo wcześniej.
Jeżeli będziemy czekać dwa miesiące, no to się wszystko rozpłynie i tego nie będzie żadnego wrażenia wtedy, kiedy już przyjdzie ten dzień, na który czekamy.
A właśnie jak się przygotować, jak pokazać dzieciom tą istotę świąt? Jak zrobić, żeby dzieciom święta nie kojarzyły się z tirem od Coca-Coli, Mikołajem amerykańskim oczywiście i, i melodyjką coraz bliżej święta.
Mhm.
I też prezentami przede wszystkim, bo to, to, to się dzieciom ewidentnie kojarzy z prezentami, Mikołajem.
No właśnie. Bo jest taka tendencja, bo się wszędzie, jak się spotyka, czy mówiąc o świętach, kiedy starsi składają życzenia dzieciom, to wiele prezentów, to prezenty pod choinkę. Czasami się ten najważniejszy taki religijny moment jest wygłuszony. Święta, niekiedy nie dodaje się, że Bożego Narodzenia, a co to są te święta Bożego Narodzenia? No tylko, że gwiazdka jeszcze, właściwie to tak próba takiego zeświadczenia tego, co świąteczne. No i dobrze by było faktycznie, że dzieci byłyby włączone w przygotowanie tych świąt, żeby nawet, nie, no dzisiaj wszystko można kupić, ale jest ładniejsze rzeczy, jeżeli ktoś coś zrobi na choinkę. Kiedyś jak w mojej, w moim dzieciństwie, że robiliśmy jakieś łańcuchy na choinkę, takie jakieś świąteczne dekoracje, to wtedy ta, nawet ta pomoc rodzicom w przygotowaniu mieszkania, to ona też wyrażała się w tym, że my oczekujemy. Nie tylko, że coś dostaniemy, ale że do tego się dostosowujemy albo też przygotowujemy to, co miało być takie piękne w domu.
Czyli uważa ksiądz, że tego jest teraz za mało? Wszystko teraz można kupić na szybko.
Jest...
Choinki nieraz, nie, teraz nie są takie, jak kiedyś były, nie są właśnie przystrojone przez dzieci, nie wiesza się na nich wszystkiego, tylko są pod kolor czerwono-złote, niebiesko-srebrne.
A. Tak, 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 oczywiście. Oczywiście.
To już zupełnie inaczej wygląda, prawda? I dzieci w tym właśnie wyrastają.
No, w, no tak, no, wtedy się dawało wszystko, co było na choineczkę. Choinka była rzeczywiście taka jak choinka, mówi się ubrana jak choinka, bo od jabłek, orzechów i innych rzeczy.
Tak, no właśnie.
No teraz to akurat, żeby było gustownie. Nie miałbym jeszcze nic przeciwko temu, tylko żeby w tym udział te dzieci brały. Że jakoś się im daje też wolną rękę w przygotowaniu, że niech nawet coś tam swoje powiesi. To wtedy będzie, to jest moje, to nawet by rodzice na to zwrócili uwagę. A tutaj nawet można by, kiedyś rozmawiałem, nie tak dawno, bo to jest moment, to są te czasy, ten, ten moment, w związku z tym, że taka była głośna sytuacja, że nauczyciele mają mieć dyżury. I jedna z nauczycielek mówi, no nawet zwracałam uwagę dzieciom, że powiedzcie rodzicom, że wy chcecie pomagać w przygotowaniu. Rodzice chętnie by czasami, dobrze, idźcie nawet w Wigilię do szkoły, do świetlicy, bo ja będę mieć spokój. I będzie, ja będę sobie spokojnie przygotowywać.
Będzie spokój, będzie. Mhm.
A niechby te dziewczynki patrzyły, co mama przygotowuje, a zrób, pomóż, możesz pomóc w przygotowaniu, tam czy coś obrać, czy przynieść, czy, czy po, nawet...
Chyba dziwny chwyt pani minister był w tym roku, także już chyba każdy się przyzwyczaił do tego, żeby...
Ja tam nie, nie będę tego komentował, po co, bo, ale właśnie wróciłem przed chwilą z, z takich jasełek w, w szkole podstawowej numer dwa. No i tam była taka już na tablicy ta rozpiska, od do kiedy te dzieci i mogą, można tam przyprowadzać. No jest to, y, może faktycznie, że szkoła zawsze miała jakiś obowiązek do, do przypilnowania dzieci, ale żeby nie robiono to w ten sposób, że zabieramy ich z domu aż do ostatniego momentu, niech przyjdą już przed Wigilią, wszystko jest przy... One nawet nie będą wiedziały co. Tu jest jeszcze taki... Tak, właśnie, ale taki drugi przypadek.
Zobaczymy, ile dzieci się właściwie w szkołach znajdzie w tym czasie.
Tam ktoś zaproponował, czy tam jak roznoszono opłatki, jakiś młody chłopak otwiera i pan mówi, że przynosi tutaj z kościoła opłatki, a co to jest opłatek?
No właśnie.
Co to jest opłatek? Jeżeli to tak nie, mamy, właściwie to są rodziny katolickie, tylko że są tak czasami może przesiąknięte tym, co niesie telewizja, co w tym internecie. No znowu tutaj można by podać, już tutaj zacytuję naszego, znaczy prezydenta, pana Romana, kiedy mówił mi, że otrzymał trzydzieści kartek świątecznych, a tylko na dwóch kartkach były elementy religijne. A tak to jest choinka, Mikołaj, renifer, tam właśnie jakieś inne rzeczy.
Renifer.
No i no ja też otrzymuję, powiedzmy, kartki świąteczne, zwłaszcza jak przychodzą z urzędów, z różnych, to nie ma za, za właściwie także z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Z okazji pięknych, rodzinnych świąt życzymy i tak dalej. Nie?
No i to jest ta komercjalizacja, która nas zalewa.
Dziś, dziś się pomija, że przecież, no tak jak próbowano, czy próbuje się, to już to, to słyszeliśmy w Anglii, że nie święta Bożego Narodzenia, tylko zimowe ferie, czy taki czas zimowy dla, wolny od pracy. No i wtedy zapominamy, że jeżeli wszystko, cokolwiek się dzieje i że jest ten czas, to dlatego, że Boże Narodzenie. Nie dlatego, że choinka.
To co zrobić? Co zrobić, żeby nie zatracić tej Bożej dzieciny w koszyku w hipermarkecie?
O tym trzeba mówić. To trzeba właśnie, kiedy dzisiaj, jeszcze wrócę do tych jasełek, bo było piękne hasło tam na tej scenie. Cud Bożego Narodzenia, cud betlejemskiej, betlejemskiej nocy. To jest faktycznie cud, bo jeżeli tam, że rodzi się Pan Jezus, że te stare jasełka, które dzieci przedstawiają, bo czasami są takie uwspółcześnione, że nie bardzo wiadomo, o co to chodzi w, tych, tym, w tym przedstawieniu. Ale tutaj piękne, bo ten cud my ciągle przeżywamy, ale żebyśmy właśnie umieli dostrzec, że no z jakiej okazji to przeżywamy, że Bóg się rodzi. To nie tylko, że zaśpiewamy tę kolendę, ale właśnie jak śpiewamy tę kolendę, to możemy sobie jakby całą historię Bożego Narodzenia przemyśleć, bo w tych kolendach to wszystko jest. To, że one, te kolendy może są tak troszeczkę już poetycko przerobione, ale istota pozostaje, że wszystko to się dzieje dlatego, że Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. I właśnie wtedy, jeżeli się mówi, nawet owszem, bo to się też, że te święta rodzinne, nikt tego nie zaprzecza, no bo to w rodzinie przychodzi dziecko i w, i w rodzinie wszystko to się powinno dziać. Jeżeli siadamy przy wigilijnym stole, to w rodzinie. I żeby się tłumaczyło nawet to, że dlaczego to wszystko się tak dzieje, po co się spotykamy, czy nie możemy tak jak powiedzmy każdego dnia, że każdy coś tam zje, bo przyszedł wtedy czy wtedy i nie musi być tego stołu, białym obrus, sianko, te wszystkie rzeczy, które powodują, że my także się wewnętrznie jakby przemieniamy, bo to, co jest zewnętrzne, powoduje, ma jakiś wpływ na nasze wnętrze. Bo inaczej smakuje, nawet gdybyśmy zjedli w kuchni przy blacie jakimś, a inaczej wtedy, kiedy siadamy wszyscy razem, odświętnie ubrani i jeszcze mamy przed sobą opłatek, który no, niby zwykły chleb biały, ale jak wielu, u wielu ludzi, kiedy biorą do ręki ten opłatek, to też dla nich, to, to przecież człowiek jest czy tu, czy tu na Wigilii, że jest to wzruszenie, bo będzie składał życzenia. No, a mając taki biały opłatek, no to trudno, żeby kłamać albo żeby mówić coś, co nie wypływa z serca. A wtedy, kiedy człowiek mówi z serca, to a jeżeli się przełamuje i mówi prawdziwe życzenia, to też go wzrusza, bo się przełamał, bo następuje jakaś przemiana.
No właśnie, a mówi ksiądz o tych magicznych chwilach rodzinnych. Proszę powiedzieć, jak to wyglądało u księdza dziekana w domu w dawnych czasach i co z tego, i co z tego pozostało dzisiaj?
W dawnych czasach.
Czy to wygląda tak samo, podobnie? Te same zwyczaje? Pilnuje się tego?
No przynajmniej się staramy, ale w dawnych czasach, bo to było troszeczkę już rzeczywiście paręnaście lat, <laughs> dobrze.
Może źle powiedziałam, ale, ale w, dzieci, w dzieciństwie.
Nie, nie, oczywiście, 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 że tak, że no to było, no myśmy nigdy nie, nie, nic nie było przygotowywane wcześniej.
Mhm.
Choinkę ubierało się w dzień Wigilii do południa i to ubierały dzieci.
Nikt nie siedział w szkole.
Nikt wtedy nie był w szkole, oczywiście, nie, nie, to choinkę ubieraliśmy akurat do południa. Wszystkie te ozdoby, no tam musieliśmy sami też robić, ale jabłka, orzechy zawijane w złotka. No jak była choinka ubrana, no to potem jeszcze pomoc tam mamie w przygotowaniu tych, czekaliśmy jako dzieci, że wybiegając na, na podwórko, czy już ta pierwsza gwiazda, wszyscy się jakoś tak przygotowywali do tego. No i y, mogę powiedzieć, że taki ten moment, do, który dzisiaj też mnie jakoś tak powiedzmy wzrusza, to te, te życzenia i, i ten opłatek. Bo pewnie wielu też mówi, no niech już się skończy ten taki czas życzeń, bo wtedy już normalnie oficjalna część siadamy, już jakby z nas to wszystko takie, takie poddenerwowanie minęło, siadamy i pewnie może nawet nie było aż tak bogato jak w tej chwili, no ale wszystko próbowało się, żeby te zwyczajne potrawy, których tam miało być dwanaście, to też mama się starała, żeby były.
Oficjalna część.
Co prawda może nie wszystko nam jak kaszę czy coś tam smakowało, no ale, ale trzeba było spróbować, no bo żeby niczego nie, potem w, w ciągu roku nie zabrakło. To były też e, wtedy jeszcze o różnych, powiedzmy się tam mówiło, e, tych tradycjach. Ja mieszkałem na wsi, więc jeszcze, że no, siano to wiadomo, że musiało być, ale wcześniej także, że jak, jak rodzice przywieźli taki zwyczaj z Kieleckiego, że kawałek tam trochę słomy w kącie, no bo żeby to przynajmniej później na, obrodziło pole. A to są naprawdę to piękne rzeczy, które no pewnie, że w mieście no nie wszystko się tam da kultywować, ale warto, żeby to nie ograniczało się tylko, że siadamy i jemy,
Tylko żeby jednak ta tradycja została.
Ale żeby coś było, żeby coś z tego zostało, żeby przekazywać, no bo w zasadzie jak przekazujemy tradycje nasze rodzinne, polskie, no to wtedy ten naród się rozwija. Bo później no, te dzieci małe teraz, co przekażą swoim, że no tutaj można by chyba, nie wiem, jest taki film chyba Listy do M, to z okazji tam jak ci, którzy ten w trakcie Świąt Bożego Narodzenia, tenże, który jechał, jakiś tam pan, który zabrał tę dziewczynkę, która uciekła z domu dziecka, bo oni zawsze mieli Wigilię, ci starsi, ci dwoje, tak, bo że samotni, tak, śpiew, a wiesz, kolenda, cicha noc, kto stworzył i tam, a, i ta dziewczynka, która zaczyna śpiewać.
W trakcie świąt Bożego Narodzenia się dzieje. Wigilię w zasadzie. Samotną, smutną i przełamała wszystko.
No bo i przełamała wszystko, właśnie. To jest to, że no, może być wszystko. No dzisiaj wspaniałe różne rzeczy, mamy y, takie czy takie środki przekazu tej muzyki, no ale wtedy, kiedy ludzie sami zaczynają śpiewać i, i być, i ze, ze sobą rozmawiać.
No właśnie, bo czekamy na to, żeby zwierzęta zaczęły mówić ludzkim głosem, a to może ludzie niech zaczną mówić ludzkim głosem nieraz, prawda?
I to o to się, o to należy właśnie zabiegać, że to czasami jest takie śmieszne powiedzenie, że chyba już Wigilia, bo ktoś przemówił ludzkim głosem, prawda? Ale może to niekoniecznie musi być śmieszne, tylko że no niekiedy się na to czeka. Człowiek, żeby był dla człowieka rzeczywiście wtedy życzliwy i taki dobry w tym, co, co niosą także te święta.
W Wigilię tradycyjnie pościmy, tak jeszcze o tym powiedzmy, bo wielu ludzi ma wątpliwości, czy jest ten post, czy to wynika z tradycji, czy, czy Kościół też nakazuje post w Wigilię.
W tej chwili według orzeczeń nauki Kościoła i, i Konferencji Episkopatu Polski nie ma postu. Nie ma postu, ale się zaleca, żeby to była tradycyjna Wigilia bezmięsna. Bo taka jest nasza tradycja. No gdybyśmy byli, to tradycja nasza.
No właśnie, czyli to tradycja.
Gdybyśmy byli we Francji, no pewnie był indyk, bo tam akurat to jest, czy gdzie indziej. Ale nasza tradycja to jest bezmięsna i myślę, że akurat no, nikt na tym nie straci, bo tego postu coraz mniej, a warto nawet pod tym względem spróbować i te potrawy, które należą do tej naszej polskiej tradycji.
Chciałam jeszcze o papieżu Franciszku tutaj dwa zdania. W ubiegłym roku papież Franciszek został wybrany przez tygodnik Time Człowiekiem Roku, tuż przed świętami. O wierze, o Kościele Ojciec Święty mówi w taki prosty sposób do ludzi, do wiernych. Czy według księdza papież jakoś odmienia Kościół? Jest jakiś taki bardziej przystępny, bardziej wyszedł do ludzi niż może wcześniej?
Każdy, zresztą jak każdy człowiek i każdy papież ma inną osobowość, inaczej to wszystko widzi, inaczej prowadzi. My mamy, do tej pory pewnie będziemy mieć jeszcze długo, przed, bo znaliśmy i na naszych oczach to się działo, Jana Pawła drugiego Świętego i widzieliśmy jego także otwarcie na, na drugiego człowieka i to wychodzenie.
To nie jest też tak, że czy, a potem Benedykt, no to tutaj Benedykt szesnasty jako papież wielkiego intelektu i wielki dogmatyk i to, co tam w tych, tych, tych względach, powiedzmy, dotyczących nauki Kościoła. Papież Franciszek jest papieżem duszpasterskim, czy właściwie wychodzącym z, tą, z tymi swoimi wypowiedziami, ze słowem, z kazaniami. Ta Ewangelia przez niego interpretowana, nie jest to nic skomplikowanego, to jest właśnie takie proste tłumaczenie, że właśnie i to zwrócenie uwagi na człowieka, że, że Jezus do, do wszystkich przychodzi i wszystkimi chciałby, z wszystkimi chciałby się zbratać, to wszystko zależy od człowieka.
Właśnie, tak powinno być, prawda?
Ja się to, proszę zauważyć, że papież bardzo wielką zwraca uwagę na to, że to od człowieka zależy to otwarcie i od niego, czy on będzie, czy on będzie chciał przyjąć Jezusa. Bo gdybyśmy popatrzyli nawet i wzięli do ręki Benedykt, papieża Benedykta szesnastego Jezus z Nazaretu, tę piękną książkę, którą on napisał i to się ona akurat ukazała wtedy, kiedy on, to był ostatni już rok jego pontyfikatu i napisana jest naprawdę językiem takim bardzo prostym, takim, którym się przyjmuje i pięknie się to czyta. I żadne rzeczy jakieś tam teologiczne, jakby opisywanie tego wydarzenia, które miało miejsce. Ten papież akurat można by powiedzieć, że no, porywa także ludzi swoją taką bezpośredniością. To może też wynika z jego południowego temperamentu, z tego, że no, tam też prowadził takie, takie życie. I myślę, że to także, także jest otwarcie się Kościoła na, na ludzi.
No właśnie, chodziło mi o to, czy jakoś otwiera Kościół bardziej, bo teraz są takie czasy, że brak wiary ludziom, ludzie odchodzą od Kościoła, czy on jest jakoś w stanie zrehabilitować tutaj tą stronę?
To, to tak, papież może dawać wytyczne, bo wiadomo, że on sam to może powiedzieć co i jak. To wszystko zależy także od później od poszczególnych kościołów lokalnych, od biskupów, od księży, bo to właściwie oni są na tej pierwszej linii. Ale to są jakieś wskazania, prawda, do mówienia. To może nie jest tak, jak próbowano mówić, że Kościół to jakaś tam taka twierdza, do której nie ma, nie ma wejścia, że księż, biskupi, księża boją się ludzi świeckich, że oni lepiej, jeżeli tylko mówią coś, ale to od ambony, bo wtedy nikt nie przerywa i mogą powiedzieć, co tam, co chcą powiedzieć, że nie ma tego dialogu. To nie jest takie prawdziwe. Ale też no nie może być też tak, że W takim sensie, że każdy postulat, że tak powiem, człowieka, który by chciał, a ja bym chciał to i to, że no to dobrze, to ksiądz, żeby, żebyśmy mieli tego człowieka w kościele, no to będziemy robić wszystko, żeby mu powiedzieć tak, dobrze, nawet jeżeli jesteś, grzeszysz i to nie jest takie życie, ale my cię tutaj przygarniamy.
No wiadomo, jakieś zasady są i tak musi być.
Muszą być te zasady. I proszę zauważyć, że ja już tutaj nie będę wracał do tego, co było na synodzie odnośnie rodziny i małżeństw, ale ostatnio też przeczytałem, bo papież tam nawiązał do tego synodu, ale mówił także o tych osobach, które są jakby nie tyle poza Kościołem, ale nie są sakramentalnie w Kościele przez to, że są w drugich związkach i mówi, czy mogą być rodzicami chrzestnymi.
To są tak trochę z boku, prawda? Tak, tak się o nich wypowiedział.
On, że niby trochę z boku, no bo nie mogą pełnić funkcji na przykład rodzica chrzestnego, ojca chrzestnego czy matki chrzestnej, że tam gdzieś, no, tych posług, które w Kościele są, a one przysługują tym, którzy prowadzą życie sakramentalne. Chociaż ci czasami ludzie mówią, no dobrze, ale ja żyję pobożnie i w tym drugim związku, a tamci chrześcijanie żyją źle i oni pójdą do spowiedzi, wszystko jest załatwione. Można by powiedzieć, że no tak jest, bo człowiek każdy jest grzeszny i może, może się nawrócić i może być to wszystko powiedzieć, że, że załatwione. Ale e, nikt tych ludzi, a może wręcz przeciwnie, że w stosunku do nich jest ta większa nawet taka otwartość, przygarnianie, że, że jesteście, prowadzi się dla nich rekolekcje, jakieś dni skupienia, żeby oni nie myśleli, że są jakąś drugą kategorią. No, jest jakaś konsekwencja pewnych wyborów, prawda? No i teraz czasami te konsekwencje są bolesne, no ale to się niczego tak nie zmieni, bo przecież jeżeli mówimy o Piśmie Świętym, Ewangelii, to Pan Jezus powiedział, że ani jedna kreska, ani jedna jota nie zostanie zmieniona z tego, aż się wszystko wypełni. I nie jest to tak, że oczekują wszyscy, może, bo takie mieli wrażenie, że papież Franciszek jednym dekretem albo jedną jakąś tam, że zmieni i wtedy będzie już wszystko fajnie, nie mamy żadnych, nie muszą być przykazania, nie ma żadnych zasad, wszystko jest dobrze, tylko żebyśmy no, radowali się i cieszyli. No, za, każdy kościół, czy to będzie kościół katolicki, czy protestancki, prawosławny, żyją według jak, swoich zasad. I jeżeli są te zasady łamane, a my nie mówimy o swoich zasadach, które myśmy wymyślili, bo w Kościele to obowiązuje Ewangelia i Boże przykazania. To można powiedzieć, że pięć przykazań kościelnych zostało zmienione i to mogą, mogą, może papież zmieniać, biskupi mogą zmieniać, dostosowywać, bo one są kościelne, dostosowywać do, do współczesnych warunków. Ale to, co, co jest istotą, jak się zmieni istotę, to już nie ma Kościoła.
Istota musi pozostać.
Tak.
Na koniec, czego ksiądz by życzył wszystkim widzom telewizji Łużyce?
Błogosławionych świąt, radosnych, pełnych miłości, życzliwości, wzajemnego zrozumienia i tego dobra, które niesie nowonarodzony Jezus. Kiedy będziemy się trzymać Jezusa, to naprawdę nawet wtedy, kiedy przychodzą dni trudne, to tak jak mówi święty Paweł Apostoł, że nic nie może mnie odłączyć od miłości Chrystusa. I życzę Państwu, aby już kolejne święta w życiu każdego z nas były jak najpiękniejsze i przeżywane, mógłbym powiedzieć, że tak jak nauczyliśmy się w domu, z tą wielką estymą dla tradycji i dla tego, co niosą one, a niosą miłość, pokój, braterstwo i radość.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.